Po wakacyjnej przerwie i kolejnym miesiącu czekania, nareszcie nadszedł czas, żebym zabrał się za obiecany już nawet nie pamiętam kiedy film. Także trochę się na niego naczekaliście, ale myślę, że było warto. Wieczna samotność Szymona, bo taki owy odcinek nosi tytuł, to opowieść o życiu Petrikowa, jego wzlotach i dużo liczniejszych upadkach oraz rozważaniach nad wszystkim, co doprowadziło go do stanu, w jakim jest na początku Fiony i Cake. Ale właśnie, od początku. W czasach, które my nazwalibyśmy teraźniejszością, Szymon Petrikow wiódł relatywnie spokojne życie. Tak więc na bliżej nieznanym nam uniwersytecie był wykładowcą archeologii, a w wolnych chwilach sam wyruszał na ekspedycję w poszukiwaniu legendarnych artefaktów. Co prawda żadnego z nich nie udało mu się zdobyć, ale nigdy nie zwątpił w ich istnienie. Po tym jak na jednym z jego wykładów powiedział, że następnym razem wyruszy szukać księgowidła, został za wiarę w istnienie magii wyśmiany przez własnych studentów. Wszystkich poza jedną, Betty Groff. Jej zdanie przełamało dotychczasowe zmieszanie Petrikowa, który dzięki temu dokończył wykład. To, co działo się później, jest dokładniej opisane we flashbackach Fiony i Cake. Tak więc Betty dołączyła do wypraw Szymona i razem udało im się nawet znaleźć księgowidło. Po powrocie Szymon znalazł notatkę, w której Groff wyjaśnia, że go kocha i jednocześnie żegna się z celem udania się do Australii. Wtedy to Szymon po raz pierwszy poczuł, że przez cały ten czas, jako powierzchownie szczęśliwy archeolog, tak naprawdę był niezwykle samotny. Świadomy zarówno tego, jak i swoich uczuć pobiegł za Betty i w najbardziej poetycki sposób na przystanku z autobusem już czekającym w tle zdołał przekonać ją do zostania. W końcu wiedząc, czym jest prawdziwe szczęście, Szymon kontynuował swoje podróże, a podczas jednej z nich, będąc w północnej Skandynawii, kupił tajemniczą koronę. Po powrocie do domu Szymon skupił się na badaniu swojego znaleziska, które jak się okazało zbyt późno jest potężnym przedmiotem magicznym. Szymon dokumentował swój research w postaci nagrań na kasetach, które dobitnie pokazywały, że korona stopniowo zmieniała go w Evergreena. Jednak co bardziej poważne, zmianie ulegał nie tylko wygląd, ale też psychika stopniowo zastępująca umysł naukowca szaleńcem. Ta makabryczna przemiana sprawiła, że Betty odeszła, a Petrikow znów został sam. Nienawidząc korony za wszystko, co mu zrobiła, wciąż kontynuował nad nią badania, bo i tak stracił już wszystko. Tak więc gdy wybuchła Wielka Wojna Grzybów, Szymon był wyłącznie cieniem dawnego siebie. Jak się jednak niedługo po tym miało okazać, na świecie znajduje się osoba, która będzie potrzebować jego pomocy bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Podczas przemierzania miejskich ruin Petrikow spotkał małą dziewczynkę, Marcysię. Podarował jej znalezionego w pobliskim sklepie pluszaka, który dostał imię Hambo, i w taki sposób od teraz Szymon musiał utrzymać przy życiu nie tylko siebie, ale i ją. Dało mu to swego rodzaju nowy cel, który zapełnił pozostawioną przez koronę i odejście Betty pustkę. W końcu znów miał dla kogo żyć. Podczas kolejnych lat pełnych przetrwania Szymon stał się dla Marceliny ojcem, a młoda Abadir jak na córkę przystało martwiła się o Petrikowa i jego pogłębiające się przy każdym założeniu korony szaleństwo. W pewnym momencie Szymon zdał sobie sprawę, że zaczął stanowić zagrożenie i dla bezpieczeństwa Marceliny postanowił ją opuścić. Jednakże zanim do tego doszło, otworzył portal do samego piekła, tudzież nocosfery, żeby znaleźć jej prawdziwego ojca Hansona i zmusić go do zajęcia się własną córką pod jego nieobecność. Jeśli to nie jest wyraz tego, że mu na niej zależało, to ja już nie wiem, co jest. W taki sposób Szymon ponownie stracił osobę, na której najbardziej mu zależało, jedynie z tą różnicą, że teraz to był jego wybór. Z jakiegoś powodu los cały czas robi wszystko, żeby Szymon był samotny. I jak na początku sobie z tej samotności nie zdawał sprawy i nie stanowiło to jakiegoś problemu, tak teraz go to nawet nie tyle smuci, co wręcz dobija. Po całkowitym zatraceniu się w koronie przez praktycznie 1000 lat Petrikow żył jako lodowy król, który może i podchodził pod creepa, ale w przeciwieństwie do minecraftowych youtuberów miał standardy. Gdy pod koniec pory na przygodę Szymon odzyskał zarówno ciało, jak i Betty, długo się tym szczęściem nie nacieszył, bo podczas ostatniej walki z Golbem Groff raz w życiu zachowała się jak należy i poświęciła się, żeby uratować krainę O. Po tych wydarzeniach Szymon dla odmiany już nie był sam, ale mimo tego odzyskanie i momentalna strata Betty, tym razem już na dobre, sprawiły, że popadł w naprawdę poważną depresję. Petrikow po raz kolejny postanowił się odizolować i to teraz dosłownie. Zamieszkał w nowym ludzkim mieście, gdzie dotknęła go tak zwana samotność w tłumie. Innymi słowy, Szymon mimo bycia otoczonym przez tabun ludzi tak naprawdę był sam, bo jego depresja nie pozwalała mu na nawiązywanie głębszych relacji, a ograniczała go jedynie do powierzchownych, sztucznych. Oznacza to tyle, że Szymon teoretycznie nie był sam, ale w praktyce już tak. W latającym mieście Petrikow zamieszkał w rekonstrukcji typowego mieszkania z początku XXI wieku jako ludzka ekspozycja. I można powiedzieć, że robił to, żeby uczyć obecnych ludzi ich historii, ale prawda jest taka, że żyjąc w muzeum uciekał do przeszłości. Do czasów, kiedy jeszcze nie znał Betty ani pojęcia samotności. Do czasów, w których nie poznał ani nie stracił Marceliny. Do czasów, w których był szczęśliwy. Niedługo potem rozpoczyna się akcja Fiony i Cake, która to zabiera Szymona do Betty, a raczej tego, co z niej zostało. Golbetty zabiera go w podróż po ich wspomnieniach oraz świadomości, dzięki czemu Szymon nareszcie ogarnia, że w puchatkowym stylu nie powinien się smucić, że ich czas razem dobiegł końca, tylko cieszyć się, że w ogóle miał miejsce. Wiedząc, że Groff nie żałuje swojej decyzji, Petrikow postanawia żyć lepiej. I to nie tylko dla niej, ale też przede wszystkim dla siebie. W taki sposób Szymon nareszcie zyskuje swój jakże zasłużony happy end i tu jego historia na obecną chwilę dobiega końca.
Powiedzieć, że Pora na przygodę ma genialnie napisanych bohaterów, to jak nie powiedzieć nic. Zresztą dowodzi tego właśnie ten film. W naprawdę całej kreskówce nie brakuje postaci tragicznych. Jednych mniej, drugich bardziej, ale taką, która wycierpiała najwięcej, jest niepodważalnie bohater dzisiejszego odcinka Szymon Petrikow. I można by się kłócić, że na ten tytuł zasługuje chociażby Marcelina, ale ona chociaż przez ostatnie milenium miała kontrolę nad własnym ciałem. Petrikow natomiast przez praktycznie 1000 lat tkwił we własnej koronie, która na domiar złego kojarzyła mu się wyłącznie ze straconą Betty i szaleństwem stopniowo przejmującym jego ciało. W momencie, gdy już udało mu się odzyskać wolność, serial poruszył równie ważny i niestety jakże w dzisiejszych czasach aktualny temat, czyli tytułową samotność w tłumie. Jak zapewne sami zauważyliście, strasznie chciałem zrobić akurat z tego tematu film, także dzięki, że wybraliście go w ankiecie. W komentarzach dajcie znać, co wy sądzicie o Szymonie i widzimy się już niedługo. A na razie to tyle. Dzięki. Cześć!